Witam z tej strony Bondzio. A dzisiaj, znaczy wczoraj kupiłem sobie fajne głośniki i dzisiaj zrobię unboxing. Zaraz odpakujemy paczkę. A dziękuję takim donatorom jak Drewix. I w ogóle później dawał jako Drewix, Drewix, co i Drewix. To łącznie prawie siedemdziesiąt złotych dał, więc jest nad gigaczadem. Dzięki Drewix serdecznie. Później jest gigachad Tuptuś, dwadzieścia dwa złote ponad dał. Później jest Sigma Enter i Sigma Kuba I Q dwieście. Dziękuję wam donatorzy. Wie-, więcej jeszcze osób dało, więc jesteście po prostu kozakami. I dziękuję wam serdecznie, bo zrealizowaliście moje marzenia o tych nowych głośnikach. Dziękuję jeszcze raz. Dzięki. Okej, już rozpakowałem właśnie yy, głośniki, jeszcze są w pudełku, zaraz je wypakuję z niego. Tak właśnie wyglądają, ich nazwa to Redragon. Więc co? Lecimy i je po-, zaraz podłączamy. Okej, już wypakowałem je z pudełka, tak właśnie się prezentują te głośniki, są mega. Ładnie wyglądają i czas zmienić czternastoletnie głośniki na te nowe. No coś niesamowitego. Mają wejście i na U S B, i na audio, jak widać. No to coś niesamowitego. Dobra, lecimy je podłączać. Dobra, tak wyglądają moje stare głośniki ogólnie, które mają czternaście lat. Nawet może tu lampkę oświecić. O, i tak właśnie wyglądają. I czas je zmienić. Już żegnajcie, bye bye. Lecimy z nowymi głośnikami, oh yeah. No witam ponownie. Patrzcie się na moje głośniki, jakie mają super ledy. Zaraz odpalimy jakąś muzę albo jakiś filmik i zobaczymy, jak głośno potrafią chodzić. No coś niesamowitego. Komputer mi się akurat włącza. No i zobaczmy ich potęgę. Widzowie, a tak się prezentuje głośność z moich głośników pięknych. No i mam spoiler dla was. Dzisiaj o osiemnastej na kanale Bondzio Games pojawi się odcinek ze Stumble Guysa i włączamy tutaj filmik. jedenaście. O, i wszystko słychać, pięknie, ładnie. Dobra, dobra. trzynaście osób odpadło. czternaście teraz. O, tu będzie cie-, o, dobra, jest, udało się. Okej, druga runda teraz. No coś pięknego. I jedziemy z koksem. <clears throat> Dobra.
Na szczęście punchów i różnych niespodzianek się tu nie spodziewam, więc jestem uspokojony. Jak o to, jak jeśli o to chodzi. O! Dawaj, cofaj, cofaj. O kurde. I to już koniec. Dzięki wam, y, oczywiście moim donatorom. Y, no oczywiście na początku filmu będzie, którzy donatorzy zasługują na to miano. Więc dziękuję wszystkim moim donatorom. O, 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 obojętnie kto tam dał y, pieniążki, ale dziękuję wam za to, że mogłem w ogóle y, nazbierać pieniądze na te głośniki, więc dziękuję. Jeszcze raz. A ja będę już kończył, więc nara.